Jesteśmy tutaj razem z innymi firmami i przede wszystkim panem Sławkiem Kosielińskim jako partner strategiczny Droniady po raz trzeci, ponieważ jest to jedyne takie miejsce w kraju, gdzie można realnie testować systemy dronowe. Nie jest to konkurs, jest to po prostu eksperyment, gdzie my możemy ocenić, jak dojrzałe są technologie dronowe. Studenci otrzymują zadania, które realizują w określonym czasie i ma okazję temu przyglądać się zarówno biznes, jak i instytucje, służby, po to, żeby wiedzieć, gdzie jesteśmy z dronami. Drony są narzędziem, a jeśli mają być używane nie jako zabawki, a jako narzędzia, muszą to być konstrukcje dojrzałe, pozbawione chorób wieku dziecięcego. Dlatego jest Droniada, dlatego testujemy to i dlatego możemy się tutaj właśnie przekonać, jak się ma stan rzeczy, czy produkty, o których jest mowa, faktycznie spełniają te oczekiwania. Można tutaj nimi polatać, zobaczyć, przynajmniej my wystawiamy nasze z możliwością pełnego testu. <clears throat> Wiemy, że są inne firmy, nie wiem, czy również to udostępniają, natomiast my tak robimy. No ale przede wszystkim są studenci, którzy pracują przez długi czas, żeby pokazać, w tym miejscu jesteśmy, technologicznie to już potrafimy zrobić, to działa, to nie. W zeszłym roku w ten sposób przetestowaliśmy tryby automatycznego lądowania, które są rzeczą bardzo ważną, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo poruszania się dronów w mieście, bo mówimy teraz o U-Space. Tam jest istotne, żeby dron, który jest jednak dużą konstrukcją, dron transportowy to nie jest zabawka, która jest powszechnie znana, można kupić w MediaMarkcie. To są wielkie maszyny wielkości prawie że samochodu, transportują duże ładunki. Taka maszyna może być oczywiście niebezpieczna dla ludzi, dla w ogóle infrastruktury, może uderzyć w coś albo wpaść w tłum. Jest to niebezpieczne urządzenie, dlatego jest bardzo ważny sposób, w jaki to jest kontrolowane. Jeden z krytycznych rzeczy są platformy do automatycznego lądowania w wypadku, kiedy coś dzieje się niedobrego. Zabraknie energii, jest jakaś awaria i tak dalej. Taka platforma musi umieć przyzywać drona, ponieważ możemy sobie wyobrazić sytuację, gdzie w mieście dron, wykonując trasę, zboczył z tej trasy, tak? Więc muszą być gdzieś te miejsca, w których ten dron może bezpiecznie wylądować i musi być ta platforma, która mu wskaże miejsce, ląduj tu bezpiecznie na mnie, tak? I taki test przeprowadziliśmy. Studenci dostali bardzo trudne i poważne zadanie, żeby odnajdywać takie platformy w trybie autonomicznym, a platforma dogadywała się z dronem i zezwalała na bezpieczne lądowanie. Połączone to było również z pobieraniem jakichś tam próbek i tak dalej, żeby pokazać możliwości ewentualnego transportu różnych rzeczy przy pomocy dronów, w tym manipulatorów zdolnych do pobierania czy tam zostawiania jakichś elementów. To wszystko wyszło bardzo dobrze. Droniada z zeszłego roku to był wielki sukces, mało nagłośniony medialnie, natomiast to, co tutaj ci ludzie dokonali, to był wielki wyczyn, dlatego że to jest wszystko robione naszymi możliwościami. To są młodzi ludzie, to są ludzie, którzy nie stoją za nimi koncerny, nie stoją wielkie pieniądze, stoi tylko ich inteligencja, pasja i wola. Zrobili świetną robotę i pokazaliśmy, że jest to już dzisiaj możliwe.
Ta droniada pokazuje inny element. Ona znowu pokaże, jak wygląda analiza obrazu, na ile to jest zaawansowane, co potrafimy zrobić. Systemy do analizy obrazu są powszechnie wykorzystywane i znane. Nie jest to żadna nowość. Dzisiaj wiemy, co się dzieje na przykład w Chinach. Analiza jest tak daleka, że identyfikuje się osoby, twarze i tak dalej. Natomiast pytanie, jak to się ma na dronie? Dron jest specyficzną konstrukcją i pytanie jest takie, czy te maszyny, czy te narzędzia można wykorzystywać do różnego rodzaju zadań wymagających analizy obrazu. Na ile to będzie zaawansowane, zobaczymy, co pokażą studenci. Będziemy testować poszukiwanie samochodów z identyfikacją i rozpoznaniem, będziemy robili inne podobne zadania i zobaczymy po prostu, czy te konstrukcje będą tak dojrzałe jak te, które były w zeszłym roku. Mam nadzieję, że tak. Zaś my jakby udostępniamy do tego całego zadania pojazdy, nasze wsparcie i oprócz tego również robimy oprogramowanie innych historii, ponieważ my musimy jak gdyby jako firma chcemy pokazać, co jest możliwe, co my dziś jako firma robimy. No i jeśli my to potrafimy, to teraz pokażcie coś więcej, tak? Chodzi o to, żebyśmy nie żądali od uczestników czegoś, co de facto jest nierealne albo zawyżone. Możliwości techniczne jeszcze nie są takie duże. My to sami robimy, ale chcemy zobaczyć, jak dojrzałe to jest dzisiaj na uczelniach, jak to jest dojrzałe u ludzi, którzy potrafią, już wykazali się jakimiś umiejętnościami. Zobaczymy, co dzisiaj pokażą. Z ciekawszych konkurencji będzie budowanie muru z cegieł. Cegły są co prawda ze styroduru, z takiego rodzaju styropianu. Niemniej trzeba autonomicznie pobrać cegły i ustawić je na murze. Zadanie bardzo trudne. To wymaga bardzo wielu czynników. Będziemy to próbowali robić w locie autonomicznym, w locie manualnym. My jako firma przygotowaliśmy naturalnie drona, który potrafi to robić. No ale konkurs nie jest dla nas, tylko dla studentów. My tylko chcemy pokazać takie studium wykonalności. To jest możliwe, panowie, pokażcie, co zrobiliście, tak? No i na tym będzie się tutaj jak gdyby zasadzać ta impreza. Jesteśmy bardzo ciekawi wyniku. Mamy nadzieję, że no będzie taki sukces jak ostatnio.